Cześć, zapraszam na aktualności filmowe. Porozmawiamy o moim filmie Próba łuku, ale też w ogóle o kinie polskim, włoskim, o pracy nad filmem. Marieta Żukowska. Jestem pod takim waszym obstrzałem. <laughs>
Wszyscy kochamy Pedro Pascala.
Skąd ten jego fenomen? Pedro, Pedro.
Pedro, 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 Pedro.
Pedro P.
O, bravissimo, Marieta!
A w Polsce tymczasem...
Perfetto!
Eee.
Tak, a w Polsce dziękuję.
Ten zwiastun w ogóle wygląda jak z lat dziewięćdziesiątych.
Czy to jest obraz kryzysu kina?
Moi drodzy, siedzimy tutaj w niesamowitym składzie, niczym w nadchodzącym już blisko filmie Materialiści.
Ale powinnam siedzieć po środku,
No powinno siedzieć po środku.
Chcesz być Dakota Johnson.
żeby mieć ten wybór.
Ale który z nas taki ma, że jest Chrisem Evansem, a który Pedro Pascalem?
Nie odpowiem na to pytanie, ale gdy, ale gdybym miała wybierać między wami, to wybrałabym Pedro Pascala.
Ja mam trochę ciemniejszą aparycję.
Fair enough.
My też byśmy wybrali Pedro Pascala, dlatego świat by wybrał Pedro Pascala i
Świat by wybrał.
Już wybrał.
świat wybiera Pedro Pascala, dlatego chciałbym z wami o tym porozmawiać. Skąd ten jego fenomen, dlaczego on się nam tak podoba?
You are what we call a unicorn, an impossible fantasy.
How much is this apartment?
Twelve million.
Internetowy daddy, czy tam daddy internetu, różnie można to powiedzieć, jest albo zaddy, nawet się z takim spotkałam, czyli jakby zaddy, który już jest tym daddim łączącym i rządzącym wszystkimi pozostałymi daddimi, czyli jest po prostu na samym...
Zari. The ultimate daddy.
<laughs> Tak, ultimate daddy, czyli najwyższa forma daddiego.
<laughs>
No tak, jednak jest to taki aktor i gra takie postaci, które są męskie, a przy okazji są bardzo troskliwe i pozytywne i ciepłe.
Ciepłe.
I faktycznie chciałoby się do nich przytulić, nawet jeśli są to takie opowieści jak The Last of Us.
Wszystkie jego ofiary na pewno uważały dokładnie to samo. <laughs>
No nie wiem, taką rzecz bym o nim powiedziała, która ym, w życiu codziennym nie towarzyszy mi na każdym kroku, y, czyli wydaje mi się, że on jest po prostu naprawdę miłą osobą.
Mm. Mhm.
Że nie ma tam różnych ym, wizerunków i tak dalej. To, co robi i jak się zachowuje, wydaje się być absolutnie szczere.
You shouldn't drink before a fight.
You learned this during your years in the fighting pits. I always drink before a fight.
It could get you killed. It could get me killed.
Today is not the day I die.
Męskość, którą gdzieś buduje kino od lat, dzisiaj widzimy mocną zmianę w tym.
Tak.
I, i to, co kiedyś byśmy może pomyśleli, że to jest słabość, tak? Zwłaszcza przecież chłopaki nie płaczą, facet musi być...
Nie noszą torebek damskich ze sobą.
No właśnie, albo bez rękawników takich, yy, ale
Mm.
Chciałabym być w Cannes, żeby to zobaczyć. Tego żałuję najbardziej.
czyż nie świetnie wygląda? Dzisiaj będzie dużo generalnie mówienia dobrze o Pedro Pascalu, no ale właśnie, ten fenomen tej też męskości.
Będziemy klaskać, gdy padam.
Śpiewać Pedro, Pedro, Pedro,
Pedro, Pedro.
Pedro P.
Pedro, Pedro.
Powinniśmy to teraz puścić.
Pedro, Pedro, Pedro.
Ta męskość, która kiedyś była tak budowana, że jestem zimny, robię robotę, przynoszę po prostu wypłatę i mówię tym głosem, i mówię mało.
I mówię takim głosem jak Olek.
A tym razem mamy Pedro Pascal. Okej, jego role są różne, ale jego osobowość jest tak przystępna, tak ciepła. Dlaczego to dzisiaj nam się podoba, a kiedyś mogło być uznawane za słabość?
No dobrze to ewidentnie rozgrywa. No jak porównamy to sobie chociażby z klasycznym mitem męskości, który przez dekady przecież jak zwał klasycznej, tradycyjnej, ktoś powie toksycznej
Toksycznej. <clears throat> Toksycznej.
Gdzie jest Steve McQueen?
męskości, albo Clint Eastwood, no ten małomówny twardziel, który coś żuje cygaro jak
Brudny Harry.
Albo nawet ci ninetysowi ym, różni mężczyźni.
łuski po nabojach. No chociaż tam też myślę, że można by było znaleźć paru takich, którzy ewidentnie nie wpasowywaliby się w taki kanoniczny, nazwijmy to, wzorzec. Pedro Pascal ewidentnie daje też przestrzeń ekranowym partnerkom, czy też
Mhm.
Mm.
I wspiera je.
partnerom, kiedy mówimy o Baby Rogu. Dokładnie tak.
Wspiera je na ekranie i poza ekranem.
Jest po prostu miłym gościem, no i myślę sobie też, że kwestia tego, że on bardzo długo czekał na swoją szansę, bo przypomnijmy, że taka kariera u niego wystrzeliła grubo po czterdziestce.
Tak.
To...
Dopiero jak zagrał Oberyna Martella, nie? W Grze o
Tak, właśnie.
No i
Tron.
A i jeszcze Javier
potem
Narcos.
Peña w Narcos. I tam właśnie on gra jeszcze taki, go lubimy, i tak jest atrakcyjny, ale właśnie jest tam bardziej klasyczny, że jest
klasyczny wzorzec męskości.
Mhm.
właśnie tutaj bardzo spontaniczny seks, właśnie jestem bardzo chłodny, niedostępny, emocjonalny, ale właśnie jesteśmy w serialu Narcos, ale i tak go wszyscy pokochaliśmy za to.
W końcu jestem w serialu Narcos. <laughs> Mm.
Pokochaliśmy go, ale jeszcze wracając właśnie do tego, że, że trochę musiał czekać na swoją kolej, to może też sprawiło, że nabrał pokory i ta pokora teraz procentuje po prostu po latach.
Mm.
Plus jeżeli zauważycie sobie gdzieś tam jakieś nagrania, wywiady z nim, on ciągle flirtuje.
Tak. Czar i urok.
Non-stop ma jakiś taki delikatnie zaczepny e, ton i to działa też na ekranie. Ludzie uwielbiają oglądać rolki z jego materiałami.
No tak.
No facet jest królem internetu, no. Stał się memem.
To, to prawda teraz i on na dodatek ma taką
Ale takim dobrym.
Mhm.
energię jednocześnie bardzo pozytywną, ale z drugiej strony też jego serduszko jest po jasnej stronie mocy, bo przecież wspiera bardzo różne idee. Jego siostra jest um, osobą transpłciową i on jakby jest cały czas z takimi osobami i wspiera je jakoś niesamowicie. Dla mnie to jest ważne w dzisiejszym świecie, że tak powiem, w dzisiejszym świecie, żeby te osoby, które kochamy, miały też jakieś wartości, które reprezentują, na które my chcemy po prostu przybić swoją piąteczkę i trzymać się z tym.
Ale mimo wszystko w filmach y, takich pełnometrażowych nie ma jakichś wybitnych ról. Y, ale właśnie.
To się teraz będzie zmieniało. To jest ta droga, że on przechodzi od, od serialu w stronę kina i teraz czy Materialiści, czyli Celine Song, zaraz właśnie Fantastyczna czwórka.
Fantastyczna czwórka za chwilę. Ale tam też będzie dzielił przecież ekran, no bo tam kurczę Vanessa Kirby, gwiazda serialu The Bear, oprócz tego Joseph Quinn, więc on jest takim właśnie gościem, który ewidentnie jakby nie musi się rozpychać, nie mu, jego ego nie musi jakby być
Właśnie, nie musi być tylko on
Ale znowu będzie tam ojcem.
napompowane po każdy centymetr
sam.
Znowu będzie tam ojcem.
ekranu.
Będzie ojcem i też głową rodziny, więc jakby ta, z jednej strony ta ojcowskość, a z drugiej strony właśnie to, o czym Łukasz mówi, czyli że on może współpracować z innymi.
Tak. Mm.
Mi się wydaje, że to jest jakaś alternatywa wobec tych mitów męskości, do których jesteśmy przyzwyczajeni, że nagle masz tego mężczyznę, który a, może nosić damską torebkę i wspierać kobiety i tą swoją taką kobiecość, y, swoją własną, ale też w ogóle celebrować.
Celebrować.
Tego dzisiaj bardzo potrzebujemy.
Nie przepadam za komediami romantycznymi, ale jeśli już bym musiał wybrać moje top trzy, no to znajdzie się w tym gronie na pewno Terminal Stevena Spielberga z przeuroczym Tomem Hanksem. Będzie to Kocha, lubi, szanuje z niesamowicie hot Ryanem Goslingiem i Emmą Stone. No i prześmiesznym Steve'em Carellem, ale na numer jeden dam O północy w Paryżu Woody'ego Allena. Nie wiem, czy to jest bardzo śmieszna komedia romantyczna, ale ponoć się do takiej zalicza, więc to jest moje top trzy komedii romantycznych.
Naszą rozmowę <laughs> zaczęliśmy właśnie od filmu Materialiści, który trafił na ekrany w piątek w reżyserii Celine Song, twórczyni filmu Poprzednie życie, do obejrzenia na platformie streamingowej Canal Plus.
In the world of matchmaking,
this weekend, your client is getting
no one plays the game better than Lucy.
Six two, doctor, lawyer, banker.
I get along much better with girls in their twenties.
But love isn't part of her equation.
I don't want to fight about money with my boyfriend.
Do you know how hard it is to make you happy?
Lucy M., the eternal bachelorette.
I'm gonna die alone or get a rich husband.
You're the matchmaker. You must know a lot about love.
Ten zwiastun w ogóle wygląda jak z lat dziewięćdziesiątych. Tam mogłaby zagrać Julia Roberts, Pierce Brosnan jako Pedro Pascal, czyli ten bogaty, i Matthew McConaughey jako ten wyluzowany przegryw.
Tak. Właśnie, casting. Richard Gere. Ja bym widziała Richarda Gere'a, czyli trochę wcześniejsze te dziewięćdziesiąte, bo...
Z Julią Roberts?
No, chociaż Pretty Woman oglądane dzisiaj, boli mnie głowa, jak o tym tylko pomyślę, nie?
byłby... no tak, ale... A kto byłby drugim facetem?
Tom Hanks.
On byłby chyba tym
Tom Hanks
Nie.
sztywnym bardziej, nie? Takim panem Darcy.
E, może ten Matthew McConaughey, tylko tam ta różnica wieku by była bardzo widoczna, więc nie wiem.
Sandra Bullock też powinna zagrać w tym filmie.
Sandra Bullock z grzywką.
No, oczywiście.
Z grzywką, bo ta, ja wierzę, że już poza Pedro Pascalem też grzywki powrócą bardzo mocno po tej roli Dakoty Johnson.
no, Dakota Johnson ma przepiękny, ten, przepiękną fryzurę.
Not gonna marry him, are you?
Why not?
Because he's good looking and rich. Probably doesn't have roommates.
Is that my charger?
When I see your face, I see wrinkles and children that look like you. So where does that leave us?
Mam wrażenie, że już jest trochę zmęczenie materiału tymi wszystkimi mitami, nawet w komediach romantycznych, którymi nas popkultura nakarmiła. Czytałam jakiś czas temu taką książkę Mit Darcy'ego, gdzie autorka rozprawia się właściwie z tym, co nam zrobił pan Darcy, czyli bohater Dumy i
Mm.
Co zrobił?
Uprzedzenia z naszymi mózgami. No, z kobiecymi mózgami chyba zrobił trochę to, ale też z, w ogóle z mózgami, że oczekujemy, że miłość y, to ma być trudne zadanie. To jest misja, którą my musimy przejść, osiągnąć i wtedy ta druga osoba rozkwitnie w naszych ramionach jak kwiat, ale na początku musi być trudno, a im jest trudniej, tym bardziej trzeba się starać.
Mm.
A mam wrażenie, że przy Pedro Pascalu to jest słoneczny letni dzień.
On czeka z otwartymi ramionami na ciebie.
Tak, że on po prostu mówi jasne, spoko, jest bardzo na tak. No nie wiem, jakoś to mnie przyciąga.
Czyli czy taki facet mógłby być Może być dobrym partnerem.
Wydaje mi się, że jednak trochę już zaczynamy szukać na ekranie też takiego odzwierciedlenia życia, a nie tylko tych wszystkich historii. Umówmy się,
Sugerujesz, że wszyscy faceci są pozytywni, uśmiechnięci, no tak?
Chciałabym, chciałabym, ale komedie romantyczne psują nam trochę mózgi, bo wierzymy, że co?
A czy to by było dobre? No tak.
Komedia romantyczna kończy się w tym momencie, kiedy zaczyna się prawdziwe życie, nie? A Pedro Pascal jest w tym prawdziwym życiu.
W prawdziwym życiu. Ale moi drodzy, tak czy inaczej, wszyscy kibicujemy Pedro Pascalowi i zachwycamy się jego fenomenem.
Pedro, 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 Pedro.
Pedro, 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 Pedro.
Wszyscy kochamy Pedro Pascala. Ja najbardziej za rolę Oberyna Martella w Grze o Tron. I tak, płaczę do dziś. Ale on nie jest jedyną postacią, na którą warto tutaj zwrócić uwagę, bo przyznam szczerze, że są aktorzy, na których patrzenie na ekranie sprawia mi po prostu dziką i gorącą przyjemność. Zacznijmy. Tak, jestem też osobą z internetu i kocham Aragorna z Władcy Pierścieni. Viggo Mortensen w tej roli, kiedy wjeżdża na koniu, mogę tylko westchnąć. Kolejny aktor? Ryan Gosling. Bez niego trudno mówić o wspaniałych, pięknych mężczyznach na ekranie, szczególnie kiedy ma założoną tą przecudowną kurtkę ze skorpionem. Mowa oczywiście o filmie Drive, gdzie kurtka, wykałaczka, jeżdżenie samochodem i ta scena w windzie, której trochę się boimy, a trochę chciałybyśmy w niej zagrać. Kolejny Jared. Jared, Goblini Król, czyli David Bowie w filmie Labirynt. To bardzo stara historia, ale jednak to, co widzimy na ekranie, czyli jego natapirowane włosy, niesamowite rajstopy i te cytaty bój się mnie, kochaj, rób to, co mówię, a będę twoim niewolnikiem. Legendarna, absolutnie rola.
I have reordered time. I have turned the world upside down, and I have done it all for you.
Jason Momoa jako Aquaman. Proszę Państwa, morze się rozstępuje, kiedy on pojawia się na ekranie. Wcześniej kochaliśmy go jako Khala Drogo i naprawdę można było z nim konie kraść, ale tutaj w tej roli jest przede wszystkim super zabawny i ma super moc, którą jest czar i urok osobisty.
Permission to come aboard.
Jeśli mowa o kolejnym, to będzie to Josh O'Connor i przyznam szczerze, tutaj muszę zrobić małą przerwę, bo jest to jeden z moich ukochanych aktorów obecnie. Film La Chimera Alice Rohrwacher, w którym gra archeologa wspaniałego, z piękną, miłosną historią. I do tego nie chciałabym być Zendają w filmie Challengers i stawać przed tym wyborem, bo właściwie nie musiałabym wybierać, tylko i wyłącznie Josh O'Connor.
How often does this happen? Going after the same girl?
Not as often as you'd think. We usually have different types.
So you're saying I should be flattered?
Aren't you everybody's type?
Come here.
Which one of us?
I na koniec Andrzej Kmicic, czyli Daniel Olbrychski w filmie Jerzego Hoffmana. Mój ukochany absolutnie polski aktor i polska rola. Ten wąs, ta biała koszula w deszczu, ten żupan, można by to oglądać godzinami i specjalne miejsce w moim serduszku.
Diabli. Mam duszę?
Jam jest Andrzej Kmicic. To imię głośne w całej Rzeczypospolitej.
Mamy połowę czerwca. Najbliższe premiery filmowe to... Już trzynastego czerwca możemy obejrzeć Rytuał, czyli horror Davida Midela. Dwóch egzorcystów próbuje pomóc opętanej dziewczynie. Jednego gra Al Pacino, drugiego Dan Stevens, tego młodszego, nieco bardziej wątpiącego.
Emma?
Emma? Ile ją nas
Również w kinach możemy zobaczyć, Jak wytresować smoka. Nieco bardziej sentymentalną produkcję, chociaż tym razem aktorską wersję. Ten sam reżyser, ale zupełnie nowa forma. Mimo to dalej opowieść o odwadze, o wolności i o relacji chłopaka ze smokiem.
Te bestie zabiły setki naszych!
A my ich zabijamy tysiące! Szczerbatek, nie! To przyjaciel!
Jeśli chodzi o animację, Pixar wchodzi z nową produkcją. Elio, czyli opowieść o chłopaku, który zupełnie przypadkowo staje się ambasadorem ludzkości w Radzie Międzygalaktycznej. Brzmi ciekawie, brzmi na pewno interesująco, będzie kolorowo, ale przede wszystkim będzie to jak Pixar, czyli otwarte serce i opowieść o szukaniu tożsamości, szukaniu swojego miejsca w świecie.
Twoje życie jest tu, na ziemi. Znajdź jakichś kolegów.
To nie jest miejsce dla mnie. Więc please, kosmici, weźcie mnie uprowadźcie, to tyle pacałuski! Nareszcie się udało!
Przemierzamy kosmos.
W poszukiwaniu wariatów i marzycieli.
Jak ty?
Ja cię mega!
I wreszcie Próba łuku, czyli film Łukasza Barczyka z Marietą Żukowską, czyli ich współpraca po piętnastu latach. Ponownie się spotykają w filmie nieco bardziej egzystencjalnym, głębokim i bardzo emocjonalnym, ale o tym więcej w naszej rozmowie z Marietą.
Krzysiek wrócił, okazało się, że ma całą twarz podrapaną do krwi.
Hey, what the fuck are you doing?
Sorry.
Sorry, what, what do you want?
Zapytałam go, co się stało, on powiedział, że nie wie. Jak można nie wiedzieć?
Naszą gościnią jest Marieta Żukowska. Będziemy rozmawiać o filmie Próba łuku, ale nie tylko.
Dzień dobry.
Ja bardzo się cieszymy, że jesteś z nami.
Cześć i czołem.
Hej.
Cześć, jestem pod takim waszym obstrzałem, <laughs> podekscytowana.
Próba łuku.
Próba, tak.
Ja, ja mierzę jako pierwsza.
Próba, jestem zalotniczką jedną do was, no pewnie, tak, super.
Ja mierzę jako pierwsza. Chciałabym zapytać cię o ten film, bo on jest zrobiony w takiej niewielkiej skali, z przyjaciółmi na wyjeździe. Opowiedz trochę o tym, bo to chyba jest ciekawa przygoda po prostu w taki sposób robić kino.
Tak, no słuchajcie, no to jest coś takiego, że kino wtedy jest pozbawione tego, tej całej takiej otoczki, tej takiej roli, czy nie ma barobusu, nie ma make-up busu, nie ma
Nie ma barobusu?
Jak to?
barobusu,
Nie ma niczego.
Jak z tym przetrwać?
<laughs> nie ma niczego, nie ma kampera, nie ma siedzonek, nie ma niczego, żadnych asystentów w ogóle i dzieje się, i dzieje się wtedy taka magia, że nie musisz po prostu marnować energii na wszystkie inne rzeczy, które są dookoła, czyli na to też granie tej roli pani aktorki, prawda, po wyjściu z jakiejś swojej roli.
Hej.
Hej.
Chodź.
Nie, ja nie chcę, żebyś to filmował.
Nie zachowuj się jak... Umówiliśmy się na film i robimy film.
Ale ja tego nie potrzebuję, rozumiesz? Ja już nie dam rady.
Ty nie jesteś jedyną osobą, która tego potrzebuje.
Dodatkowo mój syn tego tak samo nie potrzebuje.
Oprócz twojego syna i ciebie są też inni.
Możesz to wyłączyć?
Nie, to idzie.
Nie.
Idzie i wchodzi do filmu, tak.
Nie.
Tak.
Ten taki dokumentalny sposób kręcenia, ale też brania z rzeczywistości, z wyspy, z energii. Też taka praca z tymi przyjaciółmi wtedy, którzy mówią ci, że na przykład to <laughs> dobrze, to źle, jest fascynujące i z takim doświadczeniem. Zawsze zastanawiałam się, bo podobno Wong Kar-wai tak robił swoje filmy i, i bardzo mnie to ciekawiło. Jest w tym taka wolność, taka frajda i takie przyzwolenie na błąd też, na szwy i na taką intymność i szczerość.
Padło w naszej rozmowie imię Łukasz, Łukasz Barczyk, reżyser, scenarzysta. To jest wasze kolejne spotkanie zawodowe. Pierwszy raz spotkaliście się w dwa tysiące ósmym roku przy okazji głośnego Nieruchomego Poruszyciela. I ciekawi mnie, jak tak sobie spojrzysz z perspektywy czasu, jak wy się zmieniliście jako artyści, jako ludzie przez te kilkanaście lat?
Ja ci powiem, że zawsze podchodzę do tego wszystkiego tak, że jak wzięłam udział w Nieruchomym Poruszycielu, no to wtedy byłam tuż po takich, wiecie, dużych spektaklach z Mariuszem Grzegorzkiem, z którym dostawałam tam nagrodę za nagrodą i w ogóle byłam taka rozkręcona po prostu w tym świecie teatralnym. I przyszedł do mnie Łukasz z tym wyzwaniem, bo to było naprawdę wyzwanie dla dwudziestoczteroletniej, wtedy początkującej zupełnie aktorki, debiutującej w głównej roli. Obok mnie po prostu Janek Frycz, Andrzej Chyra, Staszka Celińska. I pamiętam Janka Frycza, który do mnie powiedział, no nie wiem, Maryta, czy uda ci się utrzymać widza przez na pierwszej próbie. I ja tak, a, I ja już po prostu z tym wszystkim
Dobrze zaczął.
Poruszył coś.
dobrze zaczął, wiesz, że dwudziestoczterolatki,
Poruszyciel.
Poruszyciel.
Niesamowicie poruszył.
A czyli to on jest tym poruszycielem?
no wiesz.
No teraz mamy odpowiedź.
To on jest tym poruszycielem, pamiętam go, ale oczywiście później niesamowicie mi pomagał, ale pamiętam taki jeden wywiad, wiesz co, jak zrobiliśmy ten film, ja po prostu się rzucałam wtedy na tę sztukę, tak bym powiedziała, że głową w dół na mokrą szmatę. I to było naprawdę, bo to był taki, wiesz co, z, tak, no bo to było i, i albo, bo to było albo się rzucić, albo nie rzucić w takim filmie.
Piękne porównanie, przejmuję, zapisuję w słowniczku, jest cudowne. Mhm.
To było jedyne, jedyne wyzwanie. I słuchajcie, ja poszłam później do radia, do Trójki i miałam wywiad. Dopiero po całym tym wszystkim, jak zrobiłam tę postać, byłam młoda, po prostu robiłam na maksa, pani dziennikarka powiedziała do mnie tak, dostałam później na szczęście za tą nominację do Orła, ona mi powiedziała coś takiego: pani Marieto, pani wie, że jakby pani ta rola nie wyszła, to powiesiliby panią na suchej gałęzi w tym kraju. I dopiero do mnie, wiecie co, dotarło do mnie wtedy, jakie to było ryzyko.
Duże ryzyko. Mhm.
Jak ja po prostu się rzuciłam w, tą, w tę całą i formę, i w te przecież sceny, które były takie szalone. I teraz, wiesz co, świetne pytanie. Nie wiem, czy zdecydowałabym się, <laughs> wiesz, w wieku czterdziestu trzech lat na taką rolę, wiesz. To myślę, że wtedy po prostu wynikało to z tej mojej młodzieńczości, takiego ufania po prostu sztuce, szaleństwu. Nie wiedziałam po prostu, z czym się to wiąże i po prostu szłam i grałam. Przerażający ten koleś.
Jakiś palant.
Nie, nie wyglądał na palanta. To manipulator, ciemny typ.
Raczej mały zboczek.
Ale cię przestraszył. Dlaczego wstydzisz się powiedzieć, że się bałeś?
Bo się nie bałem.
A może ci się spodobało?
Co?
No może on ci się spodobał.
Wystąpiłaś niedawno w filmie The Lemon Tree i podobno przeżyłaś niezłego szokersa w ogóle na planie zdjęciowym, przyzwyczajenie do tego, że w Polsce kręci się trzynaście, piętnaście scen dziennie. Po włosku jest inaczej.
Nie, po włosku jest jedna scena.
Jest luźniej.
I w ogóle, wiesz, że...
A później aperitivo i różne inne przyjemności.
Trzeba, trzeba odpoczywać.
No!
Mamma mia.
Mama, nie, ale najlepsze są reżyserzy, bo Bruno Colello, który jest reżyserem, e, po prostu właściwie granie we włoskim filmie to jest w ogóle jedna wielka radość, ponieważ cokolwiek byś nie zrobił i jak niekolwiek byś zagrał, oni są zachwyceni.
Mhm.
Oni płaczą ze szczęścia, <laughs> wiesz. Zagrasz, o, bravissimo, Marieta,
Dolce vita.
A w Polsce tymczasem...
Dolce vita.
perfetto.
Ee.
Tak, a w Polsce dziękuję, tu wiesz, krew, pot, łzy i bardzo
Powaga.
No właśnie.
dziękujemy, następny, wiesz, więc to było śmieszne, ale przy tej okazji miałam, spełniłam jedno ze swoich marzeń, bo zagrałam z Roberto Da Francesco, czyli z takim jednym z bardzo ulubionych aktorów Sorrentino i miałam z nim bardzo długą relację, więc to była taka wielka, wielka, świetny aktor, świetny facet, świetna przygoda.
A wolałabyś zagrać u Sorrentino czy Guadagnino?
Wiesz co, jeden i drugi jest moim po prostu jednym wielkim marzeniem, ale Sorrentino zawsze jest takim, może do niego napiszę, <laughs> o
No każdy,
Apelujemy,
niego nigdy nie wiadomo.
nie?
apelujemy.
Hey guys! What are you doing here?
Why you're here? What are you doing here?
Filming.
Yeah.
About what?
Mnie ciekawi e, właśnie stan polskiego kina dla ciebie i chciałem ci zadać takie pytanie, co cię frustruje?
Porozmawiajmy.
Co cię frustruje właśnie w polskim kinie?
Co mnie frustruje? Ja bym może powiedziała, co mnie cieszy też. Cieszy mnie to tej
A, z tej pozytywnej strony właśnie.
Piwocik.
pozytywnej, tak, że są filmy, tak jak Magnusa, z którym zresztą studiowałam, byliśmy na równoległych latach. Pamiętam taki, słuchajcie, czas, co mnie niesamowicie cieszy, jak byłam z Magnusem, jedliśmy kanapki w Cannes i oglądaliśmy, pamiętam, The Tree of Life Terrence'a Malika,
Mhm.
Mm.
gdzie był chyba tylko jedna projekcja dla dziennikarzy i oni otworzyli, słuchajcie, salę, bo było tyle osób, które chciały zobaczyć The, The Tree of Life.
Mhm.
I pamiętam dziennikarzy i filmowców, którzy po prostu biegli do tej drugiej sali, żeby zobaczyć ten film. I ja wtedy sobie pomyślałam, Boże, on, który nigdy nie wychodzi, nie spotyka się, nie, to chyba jest najpiękniejsza reklama w ogóle
Mhm.
Wow.
dla reżysera, że wszyscy biegną, żeby zobaczyć ten film. I pamiętam, że mamy takie zdjęcie z Magnusem i z innymi naszymi przyjaciółmi ze szkoły filmowej, jak jemy te kanapki i po prostu <laughs> marzymy o tym, żeby, żeby kiedyś, wiesz, ten film był tutaj w Cannes i, i jego film był, i, i
Tak.
Mm.
jeden, i drugi, i po prostu, więc myślę, że wspaniale, że to znaczy, że są też, że świetnie w tym polskim kinie, przecież przy, po łódzkiej szkole filmowej
Mhm.
Mm.
idziemy do przodu. Y, Jedyna rzecz, co mnie tak frustruje, tak jakbyś, jakbym się ciebie zapytała, to że ludzie boją się ryzykować,
Hmm.
Mm.
a są naprawdę ultra zdolni. Wiem to i za każ- gdzieś tam z tyłu głowy zawsze mają tych producentów, którzy im mówią, widz tego nie zrozumie. A ja uważam, że jeżeli będziemy tak traktować widza, że widz tego nie zrozumie, to będziemy coraz to bardziej kastrować wszystkie najbardziej ciekawe pomysły.
Jasne.
I wierzę w to, że wtedy, jeżeli tylko ulegasz naciskom, no to to jest kompromis, a kompromis zawsze jest zgniły, moim zdaniem.
Mhm. Mm.
I wtedy ten powiemy, no dobrze, no to jest okej, dobry film, prawda, coś takiego, ale
Poprawny.
Takie sześć na dziesięć, dalej nie
nie mamy tego, wiecie, tak, nie mamy,
Typowa ocenka.
pójdziemy.
tak, nie mamy tego, wiecie co, takiego zachwytu,
Mhm.
Mhm.
czy nawet niezgody,
Mm.
Jasne.
bo y, uważam, że sztuka jeszcze jest jedyną taką nadzieją dla nas przy tych szybkich treściach, które nas bombardują, które sami tworzymy też, bo jest takie, a nie inne zapotrzebowanie na to, że gdzieś nie damy temu naszemu intelektowi po prostu umrzeć, że
Mhm.
Mhm.
każde, każda, każde zaproszenie do rozmowy, gdzie możemy troszeczkę pójść wyżej, uważam, że jest warte wszystkiego.
Wow.
Bardzo dziękujemy ci za tę rozmowę.
Dziękuję wam bardzo.
Krasnal Ogrodowy, Paryż i Piękna Miłość. To przynajmniej trzy powody, dla których warto zobaczyć film Amelia Jean-Pierre'a Jeuneta i mam bardzo dobrą wiadomość, ten film znowu w polskich kinach.
This is Amelie. With the discovery of a simple childhood treasure, she begins a quest to fix other people's lives.
And perhaps her own as well.
Bardzo jestem ciekawa, co młodsze pokolenia na temat tego filmu powiedzą, kiedy zobaczą go po raz pierwszy, bo film ma już ponad dwadzieścia lat, wiele osób się na nim wychowało. Był to piękny obraz miłości wtedy, piękny też obraz estetyki. Dzisiaj myślę, że dla fanów na przykład Wesa Andersona będzie to przyjemny seans, bo pięknie skomponowane kaderki i duża przyjemność wizualna to coś, co ten film oferuje. I jest to też powrót starego filmu do kina w dystrybucji. E, takich rzeczy dzieje się ostatnio coraz więcej. David Lynch święci triumfy w kinie tak jakby był co najmniej początek dwudziestego pierwszego wieku. Możemy oglądać Viridianę Louis Buñuela, czyli klasyczny film z nurtu surrealistycznego. Do tego Teksańska masakra piłą mechaniczną, a w wakacje na przykład Piknik pod wiszącą skałą, a już jesienią Amadeusz.
Is talent like that written on the face? Why would God choose an obscene child to be his instrument?
Czy to jest obraz kryzysu kina? Chyba tak. Może te nowe produkcje nie wszystkich cieszą, a tutaj mamy naprawdę pieczątkę jakości, ale myślę sobie, że jeśli kryzys kina ma piękne oblicze, to właśnie stare filmy wracające do dystrybucji będą takim obliczem. Jeśli można składać tutaj jakieś zapotrzebowanie, to mam kilka tytułów, które sama chętnie bym obejrzała. Zacznę od Pocahontas. Myślę, że kolejne pokolenia dziewczynek, chłopców i wszelkich osób mogą wrócić do tego filmu i jeszcze raz zaśpiewać Kolorowy wiatr z Edytą Górniak. A do tego jeszcze więcej filmów Stanleya Kubricka poproszę. To jeden z moich ulubionych reżyserów i świetnie by było zobaczyć go na dużym ekranie. Odyseja kosmiczna, Barry Lyndon, czy muszę wymieniać dalej? Także czekamy na kolejne filmy. Oglądajcie tymczasem Amelię i do zobaczenia w kinach.
W ten weekend na ekrany kin trafia horror Rytuał z ojcem chrzestnym Hollywoodu Alem Pacino. W związku z tym mam dla was propozycję nie do odrzucenia. Moje top trzy najlepszych ról legendy Fabryki Snów. E, miejsce numer trzy, czyli jego oscarowa rola, którą zdobył po siedmiu nominacjach, Zapach kobiety. I ta legendarna, podobno totalnie zaimprowizowana na planie scena tanga. Miejsce numer dwa, Say Hello to my little friend, czyli Człowiek z blizną i Al Pacino wcielający się w kubańskiego imigranta Tony'ego Montanę, który przyjeżdża do Miami, aby podbić świat. No i miejsce numer jeden, uwaga, uwaga, Pieskie popołudnie Sidneya Lumeta, jeden z najlepszych filmów lat siedemdziesiątych. Al Pacino wcielający się w postać desperata, który napada na bank, aby zdobyć pieniądze na operację dla swojego ukochanego. Wiecie już, co z tym zrobić. Hejtować mnie <laughs> za to, że nie było gorączki, za to, że nie było Serpico, za to, że nie było chociażby Ojca Chrzestnego. No ale cóż, taka jest już, tak to jest z topami.